Iron Man zasługuje na przeprosiny od Kapitana Ameryki. Pamiętasz, jak Kapitan Ameryka powiedział Iron Manowi, że nigdy nie będzie bohaterem? Wielki człowiek w zbroi. Zdejmij ją. Kim jesteś? Nie jesteś typem, który by się poświęcił, który położyłby się na linii i pozwolił innemu przejść po nim. Myślę, że po prostu przeciąłbym linę. Zawsze jest jakieś wyjście. Wiesz, może i nie jesteś zagrożeniem, ale lepiej przestań udawać bohatera. Ale Tony udowodnił mu, że się mylił, wlatując do portalu z bombą atomową i prawie się poświęcając, żeby uratować świat. A potem przyszła wojna bohaterów. Kapitan Ameryka ukrył przed Tonym prawdę o śmierci jego rodziców. Nie powiedział mu. Wybrał Bucky'ego zamiast drużyny Iron Mana i prawie zabił Iron Mana. A w Avengers Endgame Tony poświęcił się, żeby uratować wszystkich. Kapitan Ameryka nadal go nie przeprosił i wielu fanów uważa to za najbardziej żałosny moment w życiu Kapitana Ameryki. Czy uważasz, że Kapitan Ameryka powinien przeprosić Tony'ego w jego ostatnich chwilach?